Nie, bo to też ja tam występuję. Wchodzi trener i właśnie dla bramkarza mnie rzuca drewniano.
Nie, nie rzucam cię, mój trenerze, mój bramkarzu.
Już mnie nie rzuci, nie? Jestem bramkarzem. Mam kurwa pieniążków troszkę. No to mnie chyba nie rzuci, nie? Aby rzuciła, to by się jakąś szmatą, nie? Okazała. Zupełną kurwa, to by było masakryczne zdeczka, nie? By mnie kurwa zdradzała, nie? Z jakimś kurwa innym, jak ma bramkarza, nie? Zajebistego. Chyba kurwa to nie miałoby sensu, nie? Zajebiście. Nie? Tak.
No, ma pieniądze, ma kochankę, ale utrzymuje mnie. Przynosi pieniądze, daje mi jeść.
Znaczy nie wiem, czekaj, to ja może jakoś tak, że się wymawiam od tego niby. Od butelku. Że pijany jestem, nic nie wiem.
Dobrze?
No dobrze, dobrze.